Czyli co można zrobić, jak nie masz czym wrócić z Warszawy do Bydgoszczy? Kupujesz Garbusa.
Kupujesz garbusa i wracasz garbusem. Cześć, witam Was. Nazywam się Sebastian, oto mój Garbus 1200.
Dzisiaj kolejny klasyk, klasyk 360. Dzisiaj naszym gościem jest Sebastian i jego Garbus. Volkswagen Garbus 1200. Rocznik teoretycznie 58, ale z Garbusami to garbusiarze wiedzą, że to ciężko jest stwierdzić, który jest z którego roku. No, samochód legenda. Poprzedni samochód to był Maluch, również legenda. Tutaj mamy legendę światową. Volkswagen Garbus, samochód produkowany teoretycznie od lat 30., formalnie od 46 roku, po zakończeniu II wojny światowej, został wskrzeszony. Projekt oficjalnie Ferdynanda Porsche, natomiast już przed II wojną światową były spory o to, czy rzeczywiście to jest jego projekt. Z tego, co ustalono, jest on wzorowany na Tatrze V570 i już przed II wojną światową miał procesy o kilka patentów, które zostały użyte, bodajże 22. No i nawet przyznał się Porsche, że ukradł niektóre rozwiązania właśnie od Tatry. No i chciał nawet zapłacić odszkodowanie, rozliczyć się z tym. No, podobno Hitler zabronił mu to i rozwiązał ten problem po swojemu i tak w 1938 roku Niemcy zajęły Czechosłowację. No i spór o prawa własności został rozwiązany. Samochód produkowany od 1945 roku do 2003 roku. Najdłużej produkowany samochód w tej chwili na świecie i chyba ciężko będzie to pobić. W tej chwili na najlepszej drodze jest akurat UAZ z buchanką, który ją produkuje od 58. Więc walka trwa, ale na pewno nie przebije w ilości wyprodukowanych sztuk. Wyprodukowano ponad 21 milionów, czyli można by powiedzieć, że co drugi Polak jeździ Garbusem. No i najważniejsza rzecz, od 1945 roku podobno było ponad 18 tysięcy mniejszych lub większych zmian, które miały na celu unowocześnienie i poprawienie tego samochodu. Można powiedzieć, że w 2003 roku te samochody były już idealne.
Nie jedzie, rocznik 58.
Ale wygląda na troszkę inny.
Ale wygląda na troszkę młodszy. Tutaj poprzedni właściciel odrestaurował go tak do lat 70. Także wizualnie jest w latach 70. zachowany.
Co charakteryzuje Garbusy, no właśnie z lat 70.
No przede wszystkim tutaj kierunkowskazy na błotnikach. Tutaj jest płaska szyba, akurat w tym modelu nie jest oryginalny szyberdach. To jest od Golfa 1 założony. Tutaj ma takie skrzela, też można zobaczyć, które też jest właśnie charakterystyczne dla tych modeli z tamtych lat. No i oczywiście tutaj te lampy tylnie też również właśnie ten model charakteryzuje to. Silnika 1.2, 34 konie. Silnik typu boxer, chłodzony powietrzem. Zobaczyć. Całkiem przyjemnie to brzmi. No i też daje przyjemność z jazdy. Największe zalety, no przede wszystkim wygoda jazdy tutaj, jeżeli chodzi o ten rocznik i ten samochód, to jest naprawdę bardzo wygodny samochód, polecam każdemu. I elastyczny silnik dosyć tak naprawdę fajnie się zbiera, jak na tą pojemność i na tą moc. I fajnie, daje dużo frajdy z jazdy ten samochód, naprawdę.
Oczywiście tylni napęd.
I tylny napęd to też <laughs> główna zaleta tego samochodu, aczkolwiek no staram się tutaj nie wykorzystywać tych aspektów tego tylnego napędu.
Czy samochód ma jakieś wady?
Na tą chwilę myślę, że jest dosyć słaby układ hamulcowy, niestety przestarzały już tutaj bębnowy. No nie jest to aż tak dobry układ, żeby tutaj wyhamować ten samochód przy większych prędkościach. Trzeba uważać na pewno. No i też układ kierowniczy, nie ma wspomagania.
Mhm.
Ciężko się dosyć nawraca, manewruje, jak parkuje.
No, zwłaszcza przy tym kształcie takim nietypowym, nie?
I też taki kształt właśnie wystające te błotniki dosyć trzeba uważać na pewno. A bagażnik mamy oczywiście z przodu. Jak silnik jest z tyłu. To trzeba najpierw otworzyć tu. Już jest otwarte. Wygląda właśnie bagażnik. Tutaj jest bak paliwa. Tu akurat są takie fanfary założone dodatkowe.
A jak z pojemnością tego bagażnika?
No, jest całkiem pojemne. Ja tutaj z 3 torby wsadziłem kiedyś, jak jechałem na zlot właśnie, że nie było problemu. No, można wszystko tutaj zmieścić. I troszkę jeszcze z tyłu jest miejsce za kanapą.
Mhm. W sumie największym, że tak powiem, wadą garbusów było to, że w przypadku uderzenia, no niestety benzyna wlewała się do środka, oblewając kierowcę.
<laughs> No, jest takie prawdopodobieństwo, ale no nie biorę tego pod uwagę. No, mam nadzieję, że się nigdy to nie wydarzy.
Tak, do garbusów tych starszych taką typową rzeczą było rurowisko, czyli belki skrętne, nie na MacPhersonie, tylko właśnie na belkach było to wszystko zamocowane. I tutaj w tym garbusie tak właśnie jest, że to nie jest Nie jest to MacPherson, tylko właśnie to słynne rurowisko, które kiepsko widać. Przez to, że jest rurowisko, tutaj w bagażniku też jest mniej miejsca, nie? Bo te garbusy, które mają już MacPhersona, ten bak jest niżej, w związku z czym też dostajemy dodatkowe miejsce ładunkowe.
No, ogrzewanie jest tutaj prowadzone właśnie z silnika częściowo do kabiny pasażera i kierowcy, właśnie tymi korytarzami tutaj pod nogi i jest rozprowadzane właśnie po całej kabinie. I również tutaj jest układ poprowadzony właśnie z przodu, gdzie wpada powietrze i właśnie idzie do kabiny.
Tak. Ale, że tak powiem, powietrze, ogrzewanie w progach powoduje, że te samochody w progach właśnie gniją, z tego co wiem.
Jakoś tak. No to prawda, zgadza się, dlatego są chromowane tutaj wymienione, bo były wcześniej takie gumowe, oryginalnie były takie gumą pokryte, a tutaj właśnie są wymienione na chromowane, żeby nie było tego problemu.
To jest taki najsłabszy punkt tutaj. A czemu Garbus?
Ale zawsze chciałem mieć, szczerze mówiąc, tak od dziecka jakoś. Pierwszy raz pamiętam za dzieciaka, jak widziałem, to zrobił na mnie takie wrażenie. Dwie rury z tyłu, wiesz, taki dźwięk tego silnika, no po prostu byłem w szoku, nie? Jak pierwszy raz widziałem go na żywo. Mówię, nie, jakoś tak zawsze miałem parcie na tego Garbusa. No, że właśnie tak zacząłem szukać i właśnie znalazłem tego i to był jeden z pierwszych, które w ogóle widziałem. Jeden z pierwszych, których widziałem w ogóle. No i w sumie go zaklepałem, bo ja mieszkałem wcześniej w Anglii. Go zaklepałem. W sumie wpłaciłem zaliczkę za niego, nie, umowę podpisałem przedwstępną z gościem na odległość. Miesiąc czasu czekał w ogóle, żebym przyjechał go zobaczyć, gościu. Nie mogłem przyjechać wcześniej. No i przyleciałem w sumie prosto z Anglii do Warszawy po niego i wróciłem na kołach z nim tutaj, nie?
Czyli co można zrobić, jak nie masz czym wrócić z Warszawy do Bydgoszczy? Kupujesz Garbusa.
Kupujesz Garbusa i wracasz Garbusem. To już to poprzedni właściciel wszystko robił razem z tapicerką, bo generalnie ten poprzedni właściciel dostał na 18 od ojca tego Garbusa, a oni mieli jakąś firmę taką detalingową, bo on jest z Warszawy generalnie.
Ciekawostką w przypadku Garbusa jest to, że jest to podwozie samonośne, tak? Podłoga jest osobno od budy i tak naprawdę trzyma się na 18 śrubach. Odkręcając śruby, możemy zdjąć górę. Tak też narodził się Volkswagen Transporter, ponieważ w czasie produkcji Garbusa mechanicy jeździli po hali samym podwoziem. No i stwierdzili, że w sumie jak już jeździmy tym podwoziem trochę dziwnie, to chodźcie zrobimy na podstawie Garbusa dostawczaka. I tak właśnie powstał Transporter T1. Po prostu jest to Garbus z inną budą.
Fajne rozwiązanie, no i tak jak tutaj w tym przypadku Garbus, który z 58 roku powinien zupełnie inaczej wyglądać, podwozie zostało to same, a przełożono tylko górę. Było to bardzo popularny rodzaj modyfikacji w latach 70., 80. i 90. Łatwiej było mieć nowsze auto prostym sposobem. No, dużo historii jest, jeżeli chodzi o numery, o budy, jak to wygląda, no bo różne dziwne rzeczy się robiło, łącznie z przespawywaniem numerów. No ale to były takie czasy, że Garbus był bardzo popularnym samochodem, zwłaszcza w latach 90., gdzie w Niemczech już tego się pozbywano, a w Polsce był to synonim luksusu i nowoczesności prosto z zachodu. Z racji konstrukcji samonośnej Garbus był bardzo popularnym samochodem, jeżeli chodzi o modyfikacje. Część ludzi budowało właśnie na podwoziach od Garbusa swoje samochody. Były też firmy, które budowały samochody właśnie na bazie Garbusa. Najpopularniejszym samochodem, który powstał na bazie Garbusa, jest Karmann Ghia. Jest to praktycznie jedyny samochód chyba, który został oficjalnie oznakowany logiem Volkswagena, jako że został uznany za tak dobrą konstrukcję. Taki Karmann na pewno się u nas pojawi. Liczę na Ciebie, Tomi, bo to będzie Twój Karmann. Na tej podstawie były też budowane bagi, tak? Czyli samochody takie terenowo-plażowe. No, każdy by chciał mieć takiego fajnego Garbusa, który może sobie pojeździć po plaży. No dobra, no i to jest nasz kolejny odcinek. Tutaj, jeszcze nie wiem jak to działa, ale tutaj chyba się pojawi takie okienko, że możecie kliknąć na poprzedni odcinek, a jeżeli chcecie, żeby wasz pojazd znalazł się w Klasykach 360, odezwijcie się do nas. Stronka powinna już lada moment wystartować, także zobaczycie też efekty pracy, które chcieliśmy stworzyć. Oczywiście poprosimy o subskrypcję, jak to wszyscy youtuberzy, no i oczywiście lajki, tak? Udostępniajcie, dzielcie się, no i czekamy na wasze komentarze. Do zobaczenia.